Dawaj, dawaj, Halina!
A tu jakieś karty naczepiali. Rewel nasz jest cudotwórcą, faktem.
Popatrz. Marzenia, marzenia.
To ja myślała, że one takie mądre i że wszystko na pamięć znają, a tu proszę. Tekst i do ziemi.
Pamięć zewnętrzna.
Oj, chyba ze 2 gigabajty. A tu ludzie jeszcze siedzą. Biedaki. Tyle czasu was tu trzymają. Artysty ze spalonego teatru. Tak myślą, że wszystkim się podobają. A może wy tu na nas czekata? Ale my dzisiaj nie wystąpimy.
Wygryźli nas.
My tu 9 lat się staramy, a oni powiedzieli, że jak wy kompleta nie zbierzecie, to możecie sobie na scenie co najwyżej pozamiatać. A jak my ten komplet nam mieli zebrać? Dorota, jak pojechała za Marianem do Olsztyna, to się zakochała.
Marianie?
Marian. A co już tu? Rzeczywiście, jeden Marian do zakochiwania na świecie. My nie mogli na poprzek miłości stawać. A mucha, jak do tej Unii pofrunęła, to nawet bzyku nie słychać.
Ty, ale w Gołdapie też Unia.
A jakości nie mogli się przyzwyczaić. No to my mówimy, to by chociaż konferencjerkę poprowadził. No we dwie damy radę. A oni na to, że do konferencjerki to oni sobie z Warszawy Andruta przynieśli.
Ty, ale Andruty to chyba z Krakowa.
Ten to akurat z Sanoka.
Podrabiamy.
Podrabiamy. I my tu 9 lat, 9, o, tak nie szoruj, nie szoruj, drugi, że prowizorka dopiero. Remont jeszcze trwa. My tu 9 lat się starali. Ludzie gadali, że my najlepsze.
A tu
Nie ma nauczycielek, nie ma liceum, nie ma niczego. A teraz dziesięciolecie. Będą sobie akademię robić, medale przyczepiać. Bez nas. A ten Magielnicki, wiesz, tego Henka syn.
Wiem.
Tak przychodził, tak prosił, taki koncert charytatywny, na dobre cele. Jakby jak te durne, tymi nóżkami fikały. Po tej scenie latały, że to takie będzie pożyteczne. A tu proszę, jak się rozkręcili, to wy teraz to możecie posprzątać. Te warszawiaki to niedługo wszystkich nas wysiadają. Same będą na scenie tańcować i śpiewać. A my na przyszły rok to może parkingu będziemy pilnować. A te cele charytatywne, to ja nie wiem. Mirosowi ostatnio samochód nowy kupili.
Szkoda.
Oktawia podobno. Takie tutaj wszystkie takie chcą być sławne. Tych kamerów sobie ponastawiają, się nakręcają i potem tylko po telewizorach się oglądają, a jeszcze jakby tego im było mało, to 16 w mieście montują nowych. Całodobowo będą się nakręcać. A jeszcze i kino zrobią.
Ty, same się będą puszczać i same się będą oglądać. Ty, a te dekoracje to czasem nie twój stary przez te 10 lat robił?
A jak? Całą rodzinę my zatrudniali przeca. A tu żadnej wdzięczności. Same się zapraszają na te koncerty i same się windują. Dzięcioł z Big Brothera. Raz wystąpił i co potem?
Posłem został.
A Tadek Soroków zaśpiewał o Murzynku Bambo i co?
Minister!
A Jarek Słoma zaśpiewał Mońka Przepiórko i od razu go w marszałki wzięli.
Żeby więcej nie śpiewał?
A Budziewski?
Marian czy Jarek?
Marian. Raz wystąpił i co? Wojewodą został. Po prawdzie to potem go już do tych koncertów za bardzo nie dopuszczali, bo coś pamięci nie miał.
Jak mu kazali śpiewać jako fotografowi Pstrykniem babkę w trumnie, to on się ubierał i co on tam śpiewał?
Bzyknie babkę w trumnie?
A insze jakie kariery porobili? Szkoda gadać. Całe szczęście, że te pieniędzy to idą na młode pokolenie. Oni pojadą, się wykształcą, zmądrzeją, wrócą i nas na gwiazdy wybiorą. No ale niestety, w tym roku już nie wystąpią.
Przepraszamy bardzo.
Oni za bardzo na śmieci, to żeby za dużo roboty nie miało.
Dziewczęta, chodź, oklaski. Jeszcze ze 2 lata i ruszycie w tournée z księdzem prałatem.